Cześć! Witajcie w poniekąd drugim odcinku Pokerogue. Dzisiaj akurat będziemy sobie troszeczkę wykluwać jajeczka, bo akurat trochę nam się tutaj o, dostało jajeczek różnych, bo już nawet jajeczko Manafiego, czyli legendarne i legendarne z tych legendarne, z którego to wpadnie Terapagos, chyba jedna z nowszych legend, z tego co pamiętam. I się pochwalę wam, ludziska, czymś. Z tych jajek, co mi się podostawały na takim odcinku, wykluł mi się... O, widzicie gościa? Widzicie? Regice. I to nie byle jaki. Kurde, shiny. Albinos. Albinos legenda. Albinos legenda mi się wykluł. No, Registeel też się wykluł na przykład. Co tam się jeszcze wykluło na przykład? Heatran to akurat już od dawna miałem Heatrana. Virizion na przykład też się wykluł z tych jajek. Taka jakaś, taka jakaś, nie wiem, jakaś magia czy coś? Może tak, a może nie. Nie, nie. Też mi się wykluła ta Volcarona z przeszłości, znana jako Slitherwing, nie wiem, jakieś tam skrzydło się nie ze Slytherinem kojarzy. I właśnie ten cały Terapagos. Ale nie po to tutaj jesteśmy. Czytam teraz na przykład chcemy sobie naszą e, przygodę, z której będziemy niektóre jak klucz. Zmiana raczej nie. Nie ma zmian na razie. Się świniak przypiekł trochę. Je karkówka normalnie. Dobra, wiewióra pada. Ex wlatuje dla wszystkich naszych członków drużyny. Zagon czwarty poziom. Poproszę. Ładnie. Fuecoco dziesiąty poziom. Kogo się tam uczysz? A, nie bardzo. Mudkip siódmy poziom. Sentret szósty. Co by tu wybrać? Hajsy, pokebole czy... Hmm. Najpierw się kupię potkę. No i zbiorę sobie trochę hajsu. Znowu wiewióra. No nie wiem, czy tak się przydaje ten skowet. Z gryzoniów to chyba najbardziej Lin, bo może mieć tego pick-upa. Najbardziej z tych, że tak się wyrażę, gryzoniowatych. No wiecie, czy tam typu rataty, sentrety, zigzaguny, bidufy i tak dalej, i tak dalej. Znowu hajs albo ciemna słoneczny dzionek. Słonecznie akurat jest, choć jest deszka pochmurno. A co chyba znowu hajs wezmę. Fletchling, no to może być ciekawy stworek ten Fletchling. Podjaram najpierw, tak potem popchnę troszkę i bab się.
Fajowo. Naturka neutralna i fałki. No akurat chyba przejdą, mi się wydaje. Albo piąty poziom. Taka drobna parada, jeżeli czujecie, że tam co dziesięć walk będzie walka z bossem czy rywalką, jeżeli czujecie, to sobie bierzcie przedmioty X. To też przedmioty można sobie brać po kilka naraz, znaczy na przykład jak wezmę sobie tam jeden X P Z D F, to mogę sobie wziąć kolejny i to akurat mogę być specjalną ścianą, prawie jak, no, prawie jak Blissey. Czyli ten Pokémon Jajo. Hmm. Ja znowu wezmę hajsy. Zaś wiewióra, dobra, dam, dam się wykazać chociażby Matki Powi. W końcu ma ten walczący ruch, co nie? To się mu, kurczę, dałem wykazać. Człowiek chce dobrze, a wychodzi jak zawsze. Chociaż poziom w górę wbił. Center nauczy się wszystkiego ataku. I jajo. Co z tych jaj się wykluje, moi drodzy, dzisiaj? Croagunk. Pamiętam, że chwilę chyba Brock miał Croagunka. Naturka taka, no nie wiem, czy Croagunk to jest specjalny ataker. Może być, może nie być. O kurczę, myślałem, że się gra zawiesiła. Grimer się wykluł, który grę już miałem. I Grimer, kurczę, z priorytetem. Akurat Mag to nie jest za bardzo demon prędkości, więc ruch z priorytetem może być dla niego fajny. Bellsprout chyba pierwszy w historii. I z ognistym ruchem Bellsprout. Ja cię kręcę. To się dopiero nazywa jajca. Smuczam. Kurczę, nawet tak średnio widać, może lepiej troszkę. Smaczum już akurat był. Barboach, kolejny sum wąsaty. Która naturka po specjalny atak. I smoczy taniec, kurczę, czyli tak naprawdę to się mi zrobił, kurczę, miksowany ataker. O! Pokémon Donald Trump się wszyscy, wszyscy memeszkowali, jak wychodziła siódma gena, czyli Słońce i Księżyc, że Yungoos to jest Pokémon Trump. Jego ewolucja w sumie też. Skitty to takie, taki, taki kociak, ale no kocurem to raczej to nie jest. Chciałem, dobrze widziałem, czy ten Skitty się nauczył ruchu od tego, od Smeargla. U. Scorbunny, czyli kulik, kurde, z siódmej geny. Kulik, tak jak ten zawariowanych melodii myśliwy chyba mówił. Indeedee e, też Pokémon z generacji ósmej. Pierwszy raz wyklułem.
Hmm. Salandit. Patrat. Tak, taki sobie gryzoń. Szału nie ma z tego gryzonia. Za to Nodaskal to może być ciekawy Pokémon. Nie wiem, w tej grze chyba nie ma Eviolite'a, czyli przedmiotu, który sprawia, że jak stworek jeszcze może ewoluować, to bardzo mu to zwiększa def i specjalny def. Hmm, lecząca piącha. Ciekawe. Swirlix. No tego nie za bardzo używam w grach, bo potrzebuję tam czegoś do wymiany, żeby ewoluować. A do tego chyba są lepsze wróżki. Na przykład Gardevoir. O kurde, proszę państwa, nam się wykluł Albinos! Albinos Shiny, kurczę, czy Shiny, no bo Albinos to takie trochę warunkowe. Wykluł, nawet widać. Naturka może nie jest zbyt najlepsza, ale się kurczę wykluł. I jeszcze kurczę lodowy promień umie. Takie jaja. Takie jaja, moi drodzy. Takie jaja. Normalnie nie wierzę w to. No i pieniężny amulet, czyli więcej hajsu. Się nam trafiło, moi drodzy. Się nam trafiło. Dwie wiewióry. Matki może nie. Dam sobie... Dobra, Fuecoco. Zobaczymy, czy... Ten? Dziewiąty poziom na Bulbasaurze. Chcę się nauczyć Leech Seed, czyli nasionka pijawki. Chyba zamiast Growla. A Fuecoco też się chce, kurde, gry, gryźć, jak ten. Jak, jak Forfeiter normalnie. Ten słynny krokodyl. Z legendarnego filmiku na YouTubie. W ogóle ktoś jeszcze kojarzy ten film? Chociaż to się głupio pytam. Pewnie, pewnie kojarzy większość z generacji Z, a nawet i później milenialsi. Co tam wpadło? Rzadszy cuks. Rzadszy, czyli każdy. Zamiast rery to rere, czyli rzadszy. Każdy o jeden level? A spoko, może być. Matki to się nauczyć kamykiem. No za takla. Zawsze może kogoś ubić efektywnie tym kamykiem.
Wcześniej się nauczył pomyczków. Hmm, Poochyena, Poochyena czy Poochyenę? Za Sentreta może i Poochyenę sobie bym wziął. Podkreślam, może. Jak się złapie. No i się złapała. No i git majonez. Właśnie pełna, pełny skład i trzeba kogoś wypuścić. Albo też pewnego Pokemona oddać wolność. Chyba Sentret się pożegnamy, mój drogi. Już zapomniałem, brałem starter czy też nie? Nieważne. W ogóle prawie nie walczył. A dziki Pokemon ma krótką zdolność. No nie wiem, czy takie dobre jest to. A spróbujemy, co nam szkodzi, kurczę. O. Buneary, czyli Pokemon króliczek, a im bardziej ewoluuje, tym bardziej wygląda jak króliczek Playboya. Podnosi. A Mega Evo to już w ogóle. To wygląda, jakby króliczek Playboya przyszedł sobie na siłkę. Hmm. Potka? A dobra. Poziom dwudziesty. A nie, a nie, jeszcze nie jest dwudziesty. Dobra, dalej, Fuecoco. Lecisz, gościu? Doduo też jest niezły, bo może się nauczyć szybkiego ataku, do tego jeszcze do silnego tańca mieczy. Ale kogo my tam mamy w drużynie? Zamiast kogo by to go wywali? Za Fletchlinga? Albo nie, już mamy latającego w sumie. Kurde, Fuecoco trochę obity. Będzie sobie przyuważyć, bo wydaje mi się, że nadchodzi jakaś wielka bitwa. X przedmiotu, no kurczę, nie ma X przedmiotu niestety. Się uleczę za te hajsy, które nazbierałem. I co się nam przydarzy? A jednak, kurczę, lider. Chili. Hmm. Dobrze, chociaż mamy ruch, który pozwala nam się leczyć. No niewiele leczyć, ale się pozwala leczyć chociaż. To kogo zagryzie na śmierć? A, chybił, kurczę, ale mnie, już mnie prawie dziadyga miał. Jeszcze mnie liże, kurde. Jak się, jak można krokodyla lizać? Sobie wyobraźcie. Jak się krokodyla liże. O, ten sam ruch, co mnie nauczył. Co ten ruch robi? Jak ma literkę P, znaczy, że jest tak jakby trochę w prototypowej fazie. Ale silniejszy od płom... silniejszy od płomyczków. Hmm, może będzie lepszy. Taką nadzieję. Mati poziom dziesiąty.
No i dalej, kurde, zagry zagryziemy go na śmierć normalnie. Zagry zagryz zagryźliśmy lidera na śmierć. I ewolucja, normalnie jak w kreskówce, jak ważna walka to są ewolucje, ale głównie w kreskówce. Się zrobił meksykański krokodyl. Krokalor. No powiedzcie mi, że nie wygląda jak taki, taki typowy Meksykanin. W sumie generacja dziewiąta jest trochę bazowana na Hiszpanii, a w Meksyku też po hiszpańsku gadają. Takie to połączenie kropek trochę na siłę. I zostaliśmy pod na jaja, bo pokonaliśmy tego lidera po raz pierwszy. Dużo hajsu. Jakieś tam czary mary i inne tego typu sprawy. O kurde, się jakaś mroczna alejka zrobiła. Y Uuu, Squawkabilly to jest taka papuszka normalnie, papuszka taki gangus, bo to w różnych kolorach występuje i mi się trafił, kurczę, zielony, to jak ten. Jak, jak w G T A San Andreas, kurczę, może złapię gościa? Go nie ubiję tym gryzieniem? W sumie war warknął mi, to może nie ubije. Nie, nie ubije. Dobra, jeszcze raz. No i warknął, okej, dobra, to tym razem nie ubije. Chyba na złapaniu tego gościa sobie skończymy, może się złapie do swojego Pokebola. Byłoby miło. No i chyba do pożegnania pójdzie, wydaje mi się, Fletchling. Nasz już dorośnie, wyrośnięty krokodylek też wbija level. Zigzagoon nauczyć się Covet, też, i też tutaj może trochę podpierdzielić. Jakie naturka neutralna. Tego też tak Zjagun jest tylko taki, żeby coś tam sobie miał te itemki. Damy sobie już potkę, chociażby tutaj sobie patrzcie, że mamy już na przykład może wpłynia super potki, wskrzeszanie i też full heal, który nas w pełni leczy. No i tym oto przemiłym spotkaniem z piesiem będziemy dzisiejszy odcinek kończyć. Mam nadzieję, że wam się podobało. A nie, czekaj, wróć! Wróć! Chcę też pokazać wam wpływ shiny, chociażby moje poprzednie save'y. Tutaj chociażby moje dwa Pokemony Shiny. Właśnie Regice i jeszcze miałem wcześniej Tympola. Dobra, lodowy wiaterek. I nie, kwasem go, kwasem go. Nie wiem jakim, może octowym, może jabłkowym. Chociażby tutaj chociażby macie szczęście C plus. Nie C plus plus, bo to ten. I akurat możemy sobie wybrać, chociażby tutaj jest X przedmiot i piącha skupienia, ale Regice chyba jest troszkę bardziej atakerem specjalnym, więc sobie weźmiemy X celność albo jagódkę. Hmm, jagódkę, dobra. Damy Regiemu.
I ostatni raz na, na tym Hoppipie. Może się trafi coś fajniejszego. To się trafił level up. No i miałem rację, ataker specjalny. Zinc, czyli cynk. Specjalny def o dziesięć procent. Dobrze, może teraz nakarmimy naszą kijankę. Dobra, tą rywalką się chyba poram jak z palcem w nosie. Chociaż kurde, może naszego Regiego trochę być ten. No i to było na tyle, mam nadzieję, że wam się podobało, no bo mi się naprawdę podobało, jak akurat na tym odcinku mi się wykluł Shiny Pokémon. Tak czy tak dzisiaj się też będzie toczył bój o to, kto będzie mistrzem Anglii, czy Arsenal, czy Manchester City, oraz bój o mistrza Austrii, Red Bull Salzburg czy Sturm Graz. Oraz i chyba też gra Legia i chyba wygrywa. No, w sumie fajnie. Tak czy jak mam nadzieję, że wam się podobało. Dziękuję za uwagę. Życzę wam miłego popołudnia, miłej niedzieli. Odpoczywajcie sobie, relaksujcie się, trzymajcie się. Do usłyszenia. Cześć.